Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny, ześlij deszcz i zatop to miasto.
On jest w odwrocie. Już teraz nie trzeba się jego bać. Trzeba pójść na wybory. Tłumnie 12 lipca.
Wymyśliłeś sobie,
Wszyscy, zwłaszcza seniorzy.
żeby cię szanowali,
Nie obawiajmy się, idźmy na wybory.
żeby się odpierdolili. Dobrze siebie sobie wymyśliłeś. Żyłeś w bajeczce. Czas zejść na ziemię.
Nakazująca zamknięcie obiektu użyteczności publicznej.
Przychodzisz tutaj wydusić pieniądze od poważnych ludzi? Ty ćpunie pierdolony.